Starożytni budowniczowie piramid nie musieli znać wartości liczby pi. Koło i owszem znali, wszak na nich toczyły się rydwany. Pragnę udowodnić, że do zaprojektowania i wykonania osnowy piramid o założeniach stosunek dwóch długości boku do wysokości wynosi w przybliżeniu pi lub nachylenie ścian to mocne pięćdziesiąt dwa stopnie, wystarczyły dwa zaostrzone kołki i kłębek szpagatu. Po co budowniczym była potrzebna liczba pi w proporcjach? Nie wiadomo, pewnie po nic. Może bardziej zależało im na osiągnięciu nachylenia ścian rzędu pięćdziesiąt dwa stopnie, potrzebnego dla celów użytkowych, technologicznych przy budowie na przykład ogromnych generatorów energii, a pi wyszła tak przypadkowo. Dodam, że dla piramidy Chefrena uzyskano podobny wynik, trzy przecinek czternaście, ale dla piramidy Mykerinosa około trzy przecinek trzy. Jakie były pierwsze i ostateczne współczynniki dla piramidy łamanej, nie wiadomo. Poza tym wszyscy mądrale epatujący się różnymi dodatkowymi, magicznymi proporcjami pól powierzchni ścian piramidy i tym podobnych nie zauważają, że wynikają one po prostu z przekształceń wzorów na powierzchnię trójkąta, ich obracania i podobnych sztuczek. Chcemy tak dobrać wysokość piramidy i długość boku kwadratowej podstawy, by wynik dzielenia podwojonej podstawy przez jej wysokość zawsze dawał wartość pi, bez względu na użytą jednostkę miary, jak metr czy łokieć egipski. Bok podstawy oznaczymy jako A, zaś wysokość jako H. Przykładowo wymiary piramidy Cheopsa wynoszą bok podstawy A dwieście trzydzieści metrów, a wysokość H sto czterdzieści sześć metrów. Wtedy stosunek dwa A do H daje wynik trzy przecinek piętnaście, czyli około pi. Wysokość H wyznaczymy jako pewną część okręgu wpisanego w kwadrat o boku A. Jaką część? Część X. Szukamy X. Podwojony bok dzielony przez część obwodu ma się równać pi, czyli dwa A dzielone przez A razy pi przez x równa się pi. Po przekształceniach. X równa się pi kwadrat przez dwa, czyli cztery przecinek dziewięćset trzydzieści pięć. Zatem wysokość piramidy powinna wynosić obwód okręgu wpisanego w kwadrat jej podstawy, podzielone przez cztery przecinek dziewięćset trzydzieści pięć. Sprawdzamy dla podstawy A, na przykład tysiąc łokci. Wtedy h równa się a razy pi dzielone przez cztery przecinek dziewięćset trzydzieści pięć, czyli h równa się sześćset trzydzieści sześć przecinek sześć, zaś dwa a dzielone przez h daje trzy przecinek czternaście piętnaście, czyli w przybliżeniu pi. Dodatkowo wiadomo, że dla każdej piramidy o takich proporcjach kąt nachylenia ścian zawsze wyniesie mocne pięćdziesiąt dwa stopnie.
Jak podzielić odcinek o długości a razy pi na cztery przecinek dziewięćset trzydzieści pięć części? Najpierw wytyczono kwadrat o boku A, równym dwa r, wytyczono przekątne, a w punkt ich przecięcia wbito palik. Do palika przywiązano sznurek o długości R zakończony zaostrzonym kołkiem. Za jego pomocą w kwadrat wpisano okrąg. W powstałej bruździe ułożono sznurek, tak by zajął cały obwód okręgu, a jego nadmiar odcięto. Sznurek wyjęto i rozprostowano, uzyskując odcinek o długości dokładnie dwa pi r. Na jego końcu wbito kołek, przyczepiono do niego drugi sznurek i wyciągnięto go w przestrzeń pod niewielkim kątem, tworząc półprostą. Odznaczono na niej cztery jednostkowe odcinki o dowolnej, ale jednakowej długości plus piąty o długości zero przecinek dziewięćset trzydzieści pięć odcinka jednostkowego, czyli uzyskano odcinek o długości cztery przecinek dziewięćset trzydzieści pięć ustalonych uprzednio jednostek. Koniec tak powstałego odcinka połączono z końcem odcinka o długości dwa pi r, uzyskując kąt alfa. Kąt ten przesunięto do punktu jedna jednostka. Stąd pod kątem alfa wyrysowano linię przecinającą odcinek dwa pi r. Odległość punktu przecięcia od początku odcinka, palika, wynosi dokładnie dwa pi r dzielone przez cztery przecinek dziewięćset trzydzieści pięć części, czyli szukaną wysokość piramidy H. Tysiące lat później nazwano to wykorzystaniem prawa Talesa. Aby uzyskać absolutnie płaską podstawę piramidy, wytyczony kwadrat otoczono metrowym murkiem. Do wnętrza nalano wody z Nilu i uzyskano absolutny poziom. Co trzeba odkuto, a resztę wody wypchano, wsypując kruszywo, którego na pustyni nie brakowało. Czyli idealnie pozioma, płaska podstawa piramidy już była. Następnie według wytyczonego odcinka H równego planowanej wysokości piramidy skonstruowano lekki bambusowy maszt długości H. Wielkie żaglowce miały ciężkie maszty o grubości metra i wysokości sześćdziesięciu metrów. Bez trudu je stawiano do pionu na statkach za pomocą konstrukcji typu żurawia gdańskiego. Zbudowanie i postawienie bambusowego masztu o długości stu czterdziestu sześciu metrów nie było zatem żadnym problemem. Osadzono go pionowo w punkcie przecięcia przekątnych kwadratu podstawy. Liny łączące wierzchołek z narożnikami podstawy wyznaczały nieprzekraczalne płaszczyzny kładzenia kamiennych bloków. Projekt przewidywał komorę na wysokości na przykład stu metrów. Zbudowano rusztowanie o zadanej wysokości i naprężono sznurek łączący ową konstrukcję z wymaganym punkcie na dole przyszłej piramidy. Wzdłuż sznurka zbudowano korytarz z ciężkich granitowych bloków. Podobnie wykonano pozostałe tunele i zapadnie. W żadnym wypadku nie kuto korytarzy w już wykonanej konstrukcji. Pozostało zasypać przestrzeń między tunelami, a ścianami piramidy wytyczonymi wspomnianymi uprzednio sznurkami, byle jak wyciosanymi blokami taniego kamienia i innego kruszywa. A na koniec cały ten gruz obłożono wypolerowanym białym wapieniem. Takim to sposobem pewnie można było wykonać piramidę w kilkadziesiąt lat.
Kiedyś czytałem jakiś tekst, który wskazywał jakieś źródło sugerujące, że budowniczy przenosili bloki kamienia pod pałeczkami, fujarkami antygrawitacyjnymi. Gdyby piramidy powstały przed potopem dwanaście tysięcy lat temu, to i tego wykluczyć wszak nie można. Historia, dlaczego z okresów kolejnych dynastii starożytnego Egiptu przetrwały tony papirusów, fresków, a brak jakiegokolwiek opisu budowy piramid. To proste. Powstały one wcześniej jak dwanaście tysięcy lat temu, podobnie jak Sfinks, czyli przed potopem, a faraonowie po wielu tysiącach kolejnych lat tylko je odnaleźli, a głównie się nimi chełpili. Wszelka dokumentacja techniczna budowy piramid, jako przykładowo generatorów energii przez dwanaście tysięcy lat lub dużo więcej, nie miała prawa przetrwać. Czy to w formie papirusów, papieru, dyskietek, płyt, czy czego tam potem nie wymyślono. Musiały też zniknąć wszelkie instalacje wewnątrz piramid. Pozostał tylko kamień.